Dzisiaj przygotujemy dla Państwa risotto z mango, miętą i filetem z kurczaka. Użyjemy do tego ryżu arborio, fileta z kurczaka, mango, wywaru drobiowego, cebuli, masła i oleju. Zaczniemy od pokrojenia cebuli.
Jest jakaś sztuka krojenia cebuli? Jest to gdzieś opisane?
Ważne, żeby ona była pokrojona w miarę równo.
Trochę inaczej jak w lotnictwie. W lotnictwie mamy wszystko z reguły opisane, każdą część, każdą czynność i czym zaczynamy, no ale nowe dla mnie wyzwanie, będę się uczył następnych rzeczy.
Tak. Tak, ja pokażę może jeden kawałek, jak ja kroję, a później Tomek pokaże, jak on to robi.
Postaram się.
Według ścisłych receptur.
No i tu już jest zagadka.
Przeze mnie został pokrojony, teraz oddaję nóż panu Tomaszowi.
Teraz ja spróbuję pokroić tak samo jak szef kuchni. Nie wiem, czy tak szybko mi to pójdzie.
Mamy pokrojoną cebulę. Rozgrzewamy sobie w rondelku masło i musimy ją troszkę podsmażyć. Dokładnie, my teraz wrzucamy cebulkę. Dokładnie tak. Cebulkę delikatnie rumienimy. Następnie dodamy do niej ryż i też go delikatnie musimy podsmażyć.
Moim Państwa gościem jest pani Anna Erazmus, dyrektor zakładu Carumo Polsmak, producenta przypraw sypkich. Tak? Dobrze powiedziałem, Pani Aniu?
To się zgadza. Produkujemy przyprawy i środki funkcjonalne dla przemysłu spożywczego, głównie dla branży mięsnej, czyli dla zakładów przetwórstwa mięsnego typu masarnie.
A co Pani lubi gotować prywatnie? Czy gotuje Pani w ogóle, czy jest to zajęcie, które Pani lubi, czy wręcz odwrotnie?
Tak, lubię gotować oczywiście, chyba jak większość kobiet, chociaż mówią, że mężczyźni są lepszymi kucharzami, ale niestety jesteśmy zmuszone czasami. Mój mąż uwielbia potrawy mięsne, więc teraz przyszedł sezon grillowy, więc jest szczęśliwy, tak.
To pewnie przyprawia, rozumiem.
Przyprawy używam z naszej firmy, czyli do jakiejś karkóweczki, do szaszłyków. Wszystko działam na naszych przyprawach.
Pani Aniu, woli Pani smaki pikantne czy słodkie?
Osobiście to tak wypośrodkowane. Nie jestem jakimś zwolennikiem pikantnych, chociaż w naszej ofercie jest dużo przypraw pikantnych. Od karkówki, kurczak po gulasz, także pełen wybór dla klienta. Bo to jest tak, że na początku robiliśmy tylko pod zakłady mięsne, jakieś duże masarnie. Ale 3-4 lata temu wypuściliśmy linię przypraw takich właśnie dla gastronomii, dla cateringów, dla odbiorców indywidualnych, bo sprzedajemy też również poprzez sklepy czy jakieś hurtownie działające w branży mięsnej. Więc teraz coraz bardziej też rozwijamy jednak naszą produkcję na klientów indywidualnych. Także każdy sobie może kupić do domu, do siebie wypróbować, tak jak lubi, bardziej, więcej przyprawy, czy to już własnymi rączkami.
Czy jakoś w sklepach wyróżnia się ta Państwa oferta, czy nie wiem, chociażby opakowaniem, czy czymś innym?
Mamy specjalne opakowania, które robimy sobie sami, ręcznie. Jest to chyba jedyne na rynku takie opakowanie w kształcie trójkątu, więc unikatowe. Zawsze są to jakieś kwadraty, prostokąty, także opakowanie mamy unikatowe, że tak powiem, jedno na rynku.
Carumo, jak Pani wspomniała, zajmuje się również doradztwem innym firmom, masarniom czy dobór smaku. Jak to wygląda?
Tak, zakłady masarskie rozwijają się, klienci chcą zawsze czegoś nowego. Wiadomo, żeby ten asortyment się nie utrzymywał taki sam przez kilka lat, przychodzi jakiś tam na przykład, no nie wiem, na salami jakiś trend, więc jakieś posypki. Mamy technologów, którzy jeżdżą do zakładów, doradzają, jakich użyć przypraw, jak to zrobić nawet dokładnie, bo czasami wchodzą nowe technologie, jakieś typu szynki parmeńskie, zakłady, które dotąd na przykład robiły same szynki, jakieś cienkie kiełbasy, czasami nie bardzo się nawet orientują, jak to proces pociągnąć takiej szynki parmeńskiej. Więc zawsze służymy naszym doradztwem, mamy doświadczonych technologów, więc
Czyli ten smak, który poznajemy, który nam, kiedy kupujemy wędlinę i ją jemy, zawdzięczamy również Carumo Polsmak, tak?
tak, w tych zakładach, z którymi współpracujemy, główny smak na przykład w wędlinach to jest przyprawa. Wiadomo, że zakłady sobie jeszcze dodają jakieś tam swoje środki, ale smaki, które są, to są właśnie z przypraw, które dostarczamy.
Cebulkę delikatnie rumienimy. Następnie dodamy do niej ryż i też go delikatnie musimy podsmażyć.
Czy gotował Pan coś dla jakichś linii lotniczych, dla pasażerów samolotów, czy tylko w restauracjach?
Do tej pory gotowałem głównie w restauracjach, ale myślę, że w przyszłości i będę miał okazję pogotować coś dla pasażerów, może pana linii lotniczych.
A jeżeli będzie tylko takie zapotrzebowanie, jak najbardziej będziemy wiedzieli, gdzie się zgłosić. Może razem wtedy ugotujemy.
Dokładnie, razem będziemy gotować dla...
Zobaczymy, jak nas po dzisiejszym odcinku ocenią.
Drodzy Państwo, ja może powiem kilka słów o ryżu. Mamy tutaj specjalną odmianę ryżu, jest to ryż Arborio. Ryż specjalny do risotto. Dosyć grube ziarna. Nie są one długie, dosyć krótkie. I dlaczego tak? W risotto chodzi o to, żeby ryż był ugotowany w punkt, czyli ma być dobrze ugotowany na zewnątrz, a w środku ma mieć tak jakby taką cieniutką nitkę, która nam chrupnie. Dlatego na początku go podsmażymy, czyli w tym momencie dodam go do cebuli, która się nam właśnie zrumieniła.
Nie procedur.
O, dokładnie, tutaj jest procedura. Pilnujemy, żeby cały czas ten ryż, tak, żeby go nie przepalić, żeby on był fajny.
Nie przypalić ryżu. Dobrze.
Jeszcze minutka go podsmażymy i będziemy później go podlewać bulionem, dobrze? Dodatkowo doprawimy sobie jeszcze kurczaka przyprawą. Przyprawa do kurczaka, ona nam troszkę wzmocni, wzbogaci smak tego mięsa. Teraz go obsmażymy, mamy przyprawione.
Ja może bym też tak spróbował natrzeć tego kurczaka, jak to doprawimy, to z dwóch stron czy z jednej?
Proszę bardzo. Z jednej skóry zostawiamy, będziemy ją smażyć na złoto.
Jakoś to wcieramy, tak?
Tak delikatnie wklepujemy, żeby ona się tam znalazła w całym tym kurczaku.
Pan patrzy, czy tak dobrze robię, żebym jak będę coś gotował, może zmienię profesję.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. My dzisiaj gotujemy we dwóch. Myślę, że pan Tomek sobie bardzo dobrze radzi. Nie muszę tutaj za bardzo nadzorować jego pracy. Pilnuje ryżu, on się nam fajnie gotuje. A ja sobie będę podsmażał filet z kurczaka. Pamiętajmy o tym, żeby patelnia była dobrze rozgrzana, bo inaczej nam mięso czy inna rzecz, którą smażymy, zacznie przybierać.
Kuchnia to zespół, lotnictwo to też zespół ludzi. W lotnictwie nad tym, aby samolot wyleciał, pracuje też sztab osób, które są odpowiedzialne za jakość, czyli działa system jakości, system bezpieczeństwa, system zarządzania procedurami lotniczymi. Działa też dział techniki, który jest bardzo odpowiedzialny za to, żeby samolot był sprawny. Czyli tak jak tutaj mamy sprzęt, na którym działamy, funkcjonuje, tak samo samolot musi być przygotowany, a procedury lotnicze przygotuje dział operacyjny.
Tak, panie Tomku, będzie troszkę pryskało.
A nie przeszkadza, od tego jest kuchnia. Co to za kuchnia, w której nie pryska?
Rozpoczął się sezon grillowy. Pani Aniu, czy uważa Pani, że marynaty warto robić samemu, czy jednak kupić gotowe?
U nas w ofercie są przyprawy sypkie, z których właśnie można zrobić marynatę samemu w domu. Myślę, że na taki sposób jest najlepszy. Każdy uzyska taką konsystencję, jaką chce, taki smak, można zawsze coś tam dodać, dosypać. Jeśli są już marynaty gotowe, to tak, że tak powiem, ludzie idą na łatwiznę, wsypują, tylko posypują, wymieszają, jest gotowe. A tutaj jednak każdy może uzyskać swój smak, dodać więcej tej przyprawy, czy troszeczkę mniej
I mieć tą satysfakcję.
i mieć tą satysfakcję zrobione własnymi rękami, wiadomo co to jest. My nie używamy żadnych w swoich wyrobach żadnych konserwantów, czy nie wiem, jakichś tam polepszaczy. Są to naturalne przyprawy.
Dziękuję za rozmowę. Moim gościem była pani Anna Erazmus, dyrektor zakładu Polsmak-Carumo. Zobaczmy, co jest w kuchni.
Mamy ładnie zazłoconą pierś. Jeszcze chwileczkę będziemy ją na drugiej stronie smażyć.
Ja bym poprosił, żeby pan zobaczył, co się z tym ryżem dzieje.
Już patrzymy do ryżu. Ryż się nam fajnie gotuje, wchłania bulion.
Bulion?
Jeszcze chwileczkę, zaraz dolejemy. I teraz dodamy sobie troszeczkę masła. Nada nam fajny smak tego mięsa. W tym momencie już zgasiłem palnik. I delikatnie w tym masełku będziemy sobie kąpać naszego kurczaka. Po czym wrzucimy go na, myślę, jakieś 7-8 minut do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni. Ja wrzucam kurczaka do piekarnika i skupiamy się teraz na naszym ryżu.
No, to
Wchłania nam fajnie bulion, więc sobie dolejemy. O tak.
od kiedy pan gotuje?
Kurczak mamy w piekarniku, pan gotuje ryż, a ja w tym momencie
Ale pan czuwa nad procedurami dzisiaj w kuchni. Ja tak patrzę, żeby nam tutaj coś nie wyleciało. Ogólnie to nam się ulatnia z garnka trochę, ale myślę, że pod kontrolą.
tak, będę się starał kontrolować mniej więcej, co tutaj robimy, żebyśmy nie zginęli w rozmowie. Więc tak, obrane mango kroimy sobie w taką średnią kostkę. Najpierw paseczki, później sobie obracamy. Panie Tomku, jak tam nasza sytuacja z ryżem?
No staram się kontrolować cały czas ryż, tak żeby się nie przypalał, ale
Pozwoli pan, że ja sobie spróbuję mniej więcej, jaką jest konsystencji.
Jeśli chodzi o ryż, to dosłownie jeszcze minutka.
Czyli dolatujemy do punktu. Minutka i jesteśmy nad punktem.
Dokładnie, też pilnujemy czasu, jesteśmy tutaj, mamy procedurę, ryż ma być ugotowany w punkt, więc nie możemy go przelecieć, <laughs> że tak powiem.
Jak będę dolatywał, zamelduję szefowi do kuchni i poproszę o dalsze dyspozycje.
Dobrze, ja w tym momencie jeszcze pan dolatuje z ryżem, ja szybko jeszcze pokroję miętę, dlatego że mango jest delikatnym owocem, a z mięty chcemy tylko uzyskać aromat, czyli takie wykończenie tego dania.
Panie Michale, bo tak ja tu krążę nad punktem, a czy to już jest wszystko, czy jeszcze coś będziemy...
Tak, wie pan co? Kurczak nam tutaj dolatuje. Za chwilę nam całe danie tutaj wyląduje. Panie Tomku, ja wyciągam kurczaka i go pokroję.
To już widzę końcówka, już finish.
Pokażemy Państwu, jak będziemy kroić kurczaka. Tutaj jest.
Jak stwierdzić, że jest dobrze przygotowany, to znaczy dobrze usmażony?
Kurczak zmienia nam kolor, więc będzie na pewno dosyć jasne mięso. Kroimy go w takie paseczki, widzimy, że jest fajny, soczysty. I tak, mamy kurczaka. Zajmujemy się ryżem. Nasze risotto, jak widzimy, ma fajną, kleistą konsystencję.
Już jesteśmy na krótkiej, prostej do lądowania.
Tak.
Zaraz zobaczymy pas.
Na początku lądujemy z ryżem. Taka słuszna porcja. Następnie kurczaczek. Dokładnie. I jeszcze udekorujemy miętą, myślę, będzie pasowała fajnie. Danie z mięty, więc... Panie Tomku, próbujemy.
Próbujemy.
Proszę bardzo, sztućce. O,
Czy już
Panie Michale,
mamy tutaj jeszcze pana Tomka drugiego.
panowie skończyli?
Pan zostanie spróbuje, prawda?
Tak, oczywiście, bardzo chętnie.
No to jeszcze ja.
to ja tak, ja zacznę od kurczaka, czy panu wyszedł, bo to tak, ja tam jakieś doświadczenie w ryżu zdobyłem, a nie wiem, jak z tym kurczakiem będzie.
Oczywiście. Ja robiłem kurczaka, więc pan oceni moją pracę, a ja za chwilę ocenię ryż.
Perfekto.
To teraz ja oceniam ryż.
To ja sprawdzę obu panów, czy danie wyszło.
Prosimy bardzo, zobaczymy, jak pan Tomek nas oceni. Wspólnie tym razem. O, długo pan coś nie mówi, więc
Wykwitny smak.
chyba smakuje, prawda?
Bardzo dobrze.
O, jest, odezwał się.
Polecam Państwu. To danie znajdzie się w karcie restauracji Ambrozja. Zapraszam serdecznie.
Tak, a ja dodam, że ryż zrobiony w punkt, fajny, al dente, w środku jest nitka, która chrupie, na zewnątrz delikatny. Myślę, że nam wyszło.
Myślę, że nam wyszło, to teraz my sobie podegustujemy dalej.
A Państwa zapraszamy do Ambrozji na spróbowanie choćby takiego odlotowego risotto z kurczakiem, miętą i mango.
Odlotowego jedzenia.
To chyba będziemy serwować w samolotach.
Razem.